Cześć kochani, z tej strony Ola. Bardzo dużo ludzi mówi mi, że przez internet się nie da zarobić. Otóż przez internet da się zarobić, na przykład Top Network daje taką możliwość. Top Network daje możliwość zarobku pasywnego. Dochód pasywny jest taki dochód, dzięki któremu coś raz zrobimy, a pieniądze non stop do nas płyną. Czerpiemy z tego zyski cały czas. Rok temu zwolniłam się z pracy na etacie. Zwolniłam się, gdyż jest to praca niewolnicza. Na przykład niewolnicza, czyli taka, że szef mówi ci, ile masz pracować godzin, kiedy masz mieć urlop, ile masz zarabiać. Internet daje to, że zarobki są ogromne. Chciałam zmian w życiu, więc zaczęłam zmiany od siebie. Zmiany zaczęłam od tego, że zwolniłam się w pracy na etacie. Jeśli chodzi o pracę przez internet, to nie słucham nikogo, tylko sama sprawdzam, czy przez internet da się zarobić, czy się nie da zarobić. Zarabianie w internecie nie jest ryzykowne. Ryzykowne jest na przykład przechodzenie przez autostradę, ponieważ auto może nas potrącić. Żeby zarabiać pieniądze przez internet, to trzeba poświęcić na to dużo czasu i energii, ale to jest tylko z początku. Później jest to bardzo łatwe. Nagrywanie filmików jest uzależniające. Będę codziennie nagrywać jeden filmik. Jestem skromną osobą, która chce zarabiać przez internet. Bardzo lubię oglądać filmiki Mateusza Grzesiaka i Coacha Majka. Bardzo mnie motywują do działania. Polecam każdemu. Na razie, cześć, pa pa.